Pytanie, co mamy wspólnego z Wielką Brytanią? Ano, mamy te same dziury w drogach. Stąd powstał koncept maszyny Pothole Pro. Cześć, tu Daniel. Witam Was na tegorocznej edycji Robocze Show w Lubieniu Kujawskim. Przywieźliśmy dzisiaj dla Was nowość. Jest to maszyna Pothole Pro, która służy do kompleksowego przygotowania uszkodzonych nawierzchni drogowych pod ponowne wypełnienie masą bitumiczną. Maszyna, jak tu widzicie, jest wyposażona w trzy kluczowe elementy. Jest to frezarka, nóż odcinający hydrauliczny do krawędzi frezu i zamiatarka ze zbiornikiem na nieczystości. Maszyna w ciągu ośmiu minut jest w stanie naprawić niewielkie uszkodzenie w drodze, a w ciągu jednej dniówki maszyna jest w stanie przeprowadzić dwieście pięćdziesiąt metrów kwadratowych napraw. Normalna ekipa remontowa to jest kilkanaście osób. Te kilkanaście osób mamy tu zastąpione jedną maszyną, jednym operatorem.